Dobra, kończmy Cella. Zajm- zajmiemy się wtedy dopiero Misterem Satanem. No Goku, no spieprzyłeś akcję, no. Au, au, au. Au, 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 wstawaj, wstawaj, wstawaj. Dobra. Nie da się go zabić? Aha, bo pewnie się go nie da zabić w ogóle. Tragedia. Kurde, nie trafiłem. Goku zaraz przegra. Będę robił od początku tą misję. Nie. Masakra. Ale dostaję od niego po dupie. Masakra po prostu. Ty! Szmato głupia! <laughs> Będziemy się naparzać wzajemnie tymi. Kurde, koniec z tobą. No nie, jeszcze się obronił, no. I lecimy teraz z tym. A! Kolejny! Ej, ej, ej. Satan. Weekend. Chyba mogę wziąć tą kapsułkę regeneracji dla moich sojuszników. Jeżeli dobrze, kapsułka wszechregeneracji, okej. Zregenerowało mu siły, nie w gówno pewnie. Nie no, masakra, ciężko jest go strasznie pokonać, a im chyba nie ucieka zdrowie, dlatego niepotrzebnie się nim zajmowałem. Ale teraz mi trochę lepiej idzie. Au, au. Aha, mi zregenerowało siłę. A Goku niestety nie. Jeszcze nie wiem, co to jest ta fasolka. Esencja z fasolki. I jeszcze raz. Au. Kończymy to. Ej, satan. Gódź się. Kurwa, strasznie słabe te ataki są, no. Może nauczę się coś nowego niedługo. O, to było fajne. Zniknąłem i kopnąłem. No, teraz będzie uciekał chyba już. Tragedia normalnie.
A tam. Au. Ło, gdzieś się życia mi zabrało? Że się okaże, że zaraz to przegram. No dobra, jest, dostał.
ここまで楽しめるとは正直思わな かった。
Nie spodziewałem się, że walka z tobą będzie taką zabawą.
障害負けというのは
Zapomnijmy na chwilę o autach. Koniec, zaliczone. Ale myślę, że coś się będzie dalej działo. Ranga C, no nie dziwię się, nie dziwię się. Teraz się z tobą zgodzę, Piccolo. No i nieśmiertelny mister Satan na turnieju Cela. Pokonaj mister Satana, poziom życia gracza wyczerpany. Dobra. Chodź tu, dziadku. Au. To jest naprawdę wróg, z którym mi nacięż- najciężej idzie, odkąd zacząłem nagrywać tą grę, naprawdę. Ale dostał z kopniaka pół obrotu. U. Nie w tą stronę, gościu. I jeszcze raz. Ile się da.
強さよーくわかった。ほらもうやめとか。
Au, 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 jest, nie mogłem używać w ogóle tego. Niczego praktycznie.
ふざけよって。何を言うかと思えば、
No nie. A.
僕がセルと？
Oni się tam <laughs> drą ze sobą biją. Ej, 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 masakra, żeby Satan taki, taka ciota okropna mi tyle energii zabierała, no. Jest tu wstyd, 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 wstyd. Gdzie mam tą kapsułkę energii S, niech będzie ok. Dużo mi dała.
孫悟飯。
Aaaa.
孫悟空の言ったことも、まんざらはったりばかりではなかったらしい。
Chociaż troszkę więcej życia mu zabierze.
この私に勝てる という、いささか言い過ぎだ。
Niewiele, no ale zabrało, no. Jak mnie to wkurwia, naprawdę! Nie, tragedia. Skończy się tak kiedyś, jak nagrywałem jeden odcinek. <laughs> Dostał, dostał w mordę. Kolanami na ryj, jak o tym mówię. Au, au, au. To jest fajna seria tych ciosów. Nie mogę użyć super wybuchowej fali, no. Mojego uniku specjalnego. Cholera. Au, au! <laughs> To było dobre, dobre, no nie powiem satan, ale dostałeś kolanem w mordę. I weekend, ej.
僕は
Wstawaj, wstawaj, nie udawaj.
殺したくないんだよ。
Kurde, no. Ile jeszcze można?
怒りでカッとなると、とんでもない力でめちゃくちゃな戦いを始めてしまうらしいんだ。だからお父さんはそいつを計算して。
To jest tragedia, naprawdę.
そんな話を聞いて、思い切って見に行ったもの。それでも、私はどう
No nie, no zablokował mi się jeszcze przycisk. Się na szczęście. Postrzelałem trochę do klawiatury i było, <laughs> i było w porządku. <laughs> Dobra. Nie! Nie ponawiamy. Wracamy do gry. Au. Au, no i dostałem jakiegoś... Masz ty kurwo szmato. Dobra, sorry, przepraszam za te przekleństwa, ale się zdenerwowałem delikatnie. Przeszło ci. No. Mam nadzieję. Koniec. Akurat pod koniec mi się musiało zawiesić, no i doprowadziłoby to do tego, że nie nagrałbym tego odcinka.
ほう、少しはマシな動 きができるよ。
Ranga C, no. A skusiła, skusiła, ma siła, no. O, jeszcze telefony, masakra. Poczekajcie chwilę. Halo. Wymieniali mi termostat, a co mu się tam zaś nie podoba w tym aucie? Daj mi go do telefonu. D- daj mi go do telefonu. No, co ci nam nie podoba się z tym termostatem? Tragedia. Wszyscy dzwonią, wszyscy potrzebują zawsze wszystko, kiedy, kiedy akurat nagrywam dla was, no. Dobra, pokonaj celów małych. A piernicze, ale będzie długi odcinek, tragicznie. Długi.
A szybko trzeba skończyć. Aha, to jest ciężka misja, ja, ja pamiętam to. Ja to pamiętam. Chyba z dziesięć razy ją robiłem, naprawdę. Może się teraz uda trochę szybciej to zrobić, ale tak naprawdę to jest ciężko, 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 ciężko. A! No chodź tu mała myszo.
恐ろしく強えぞ、こいつら。
絶対に
No jeszcze go nie trafiło, no ale sakra mi powinno więcej trochę życia zabierać, no.
私の子供たち。
No i prawie nic nie dostał, no masakra. Masakra, masakra. Żyjesz? Mam nadzieję, że mi nie uciekł nigdzie. Chociaż te ataki mogłyby się trochę... Ja pierdolę. No ale poszło. Trzy kamehamechy poszły naraz. Naprawdę. Tego jeszcze nie było. No. Dobra, poszedł jeden.
でも信じ
Ty cipko mała.
いいぞ。やっと怒りを感じ出したよ。
W sumie fajny, fajny, fajny ten strój mam.
取り返しのつかん
Gdyby była taka fabuła.
ベジー タやトランクスでやっと
Jestem silnym wojownikiem. Nie, nie powiecie, że nie. Ale fajna była fabuła w Dragon Ball, gdyby taki właśnie ktoś od Whisa przyszedł do nich w trakcie. No i po prostu napierdzielał wszystkich dookoła, nie?
みんな、すまない。
Aha, wow, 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 wow.
はずじゃなかった。みんな、みんな殺されてしまう。本当に僕に、すごい 力が隠され ているのなら、
O, znowu mi się zablokował przycisk. <laughs>
その力を出したい。
Au.
だけど、どうやったらその力が出せるのか、わからないんだ。
Au. Au, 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 kapsułka, kapsułka, kapsułka. Zaraz te cioty tam pewnie poginą. Doprowadzając mnie tym do szału. Dobra. Poszedł, mamy następnego jakiegoś? Chodź tu, mała dziwko. Little bitch. Dobra, chyba, chyba, chyba ich ratuję. Ja ci dam strzelać. Ja ci dam strzelać.
Oni chociaż jednego pokonali? Czy ja to wszystko muszę zabić? Au. Ups, chwila przerwy, wypadła mi słuchawka. Do odsłuchu mojego mikrofonu. O! Much better. A! Ty piczko! Tak? A masz podwójną niedzielę. <laughs> Okej. Zrobione. Jej, nie wiem, czy będę kontynuował to strasznie długi odcinek i jeszcze sobie nie... Ups. No, mniej więcej to tak wyglądało w Dragon Ballu. Może jednak. Aha, no i teraz Gohan nie będzie słuchał ojca. No nic, dobra, dokończę tylko to.
許さないぞ。お前たち。
やっと真の 姿を 見せたか。
Jezus, trzech na jednego, nie.
これで面白くなってきた。
Może chociaż one są trochę słabsze, nie?
ついにごはんさんが覚醒しましたが、何か
A ja kopię w powietrzu. No.
ごはんさんの火はこんなまがまがしいものではありません。あのは奴らのミラたちの仕業だ。
A, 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 a. Nie dam się, nie dam się. No wstawaj! Au! Ale ze mną grają. A! No czemu nie uciekałeś? No, tragedia. Po mnie, zostało mi jeszcze dwóch przeciw jednym sobie nie mogę poradzić na razie.
いい気になるなよ、小僧。
Dobra. Jeszcze jakieś jest?
まさか本気でこの私を倒せると思っているんじゃないだろう。
倒せるさ。
Kurde, nie uciekaj, mała szmato!
信じられん。こんな奴がこの世に存在すると。
何してる。とどめだ。すぐにとどめ刺せ。まだ早いよ、お父さん。
O, ale akcja. Ale akcja się zgrza... Zgrzałem się delikatnie. Spociłem się jak świnia przy tym graniu. I jeszcze raz. I jeszcze raz. No kończ go, kończ go! Wow!
Kurde, jak się trzyma. Nie, coś się stanie. Albo Gohan zginie, albo ja zginę. Dobra, jeszcze jeden.
すぐそばにいます。セルジュニアを倒したら、いつもにいてるのはご飯さんに任せて、すぐ向かってく ださい。
Au. Au, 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 potrzebuję Cell Juniora. Ajajajajaj.
おやピエルドレ。この未熟者め、基礎から叩き直 してやる。
No niestety porażka, no, no porażka i bardzo dotkliwa, bardzo y, można to ująć w ten sposób, że byłem blisko, a jednak daleko. Mm, jeżeli chcesz zobaczyć y, dalszą część filmiku, y, czyli w kolejnym odcinku kontynuację tego, y, tej oto dynamicznej i bardzo szybkiej y, walki, wymiany ciosów i tak dalej, co, co lubimy w Dragon Ballu, to kliknij łapeczkę w górę. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli tego nie zrobiłeś, udostępnić film, żeby mi pomóc y, trochę w budowaniu tej mojej społeczności. Bardzo dziękuję za oglądnięcie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa! Jeżeli filmik Ci się spodobał, to nie zastanawiaj się, tylko kliknij łapkę w górę. Jeżeli kliknąłeś łapkę w górę, to możesz wspomóc mnie, udostępniając ten film na swoim Facebooku lub innych portalach społecznościowych. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi odcinkami i dołączyć do mojej armii, to nie zastanawiaj się, tylko kliknij subskrypcję w prawym dolnym rogu ekranu. To na razie!